Tak oto zmieniają się nam średnie miasta, a w studiu Waldemar Buda, sekretarz stanu w Ministerstwie Inwestycji i Rozwoju. To najpierw powiedzmy, panie ministrze, co to są średnie miasta?
Średnie miasta to są miasta powyżej 20 tysięcy, a w przypadku miast powiatowych powyżej 15.
A do ilu?
Do ilu? No to ciężko to ocenić, ale ten próg na dole jest właśnie 20 tysięcy, czyli poniżej są po prostu małe miasta, miasteczka, natomiast tutaj mówimy o średnich miastach, do których kierujemy taką specjalną ofertę, można powiedzieć.
No właśnie, to się nazywa pakiet dla średnich miast i co to jest w ogóle? Co się zawiera w tym pakiecie?
Rzeczywiście jest tak, że nasza cała analiza i polityka polega na zrównoważonym rozwoju. To znaczy chcielibyśmy, żeby nie tylko wielkie metropolie rozwijały się i ciągnęły w rozwoju poszczególne miasta wokół, bo to się nie sprawdziło, bo taką politykę mieliśmy już wcześniej, ale chcielibyśmy, żeby rozwój polegał na równomiernym rozwoju właśnie tych miast, bazując na tych miastach średnich. I stąd wiele naszych propozycji, które mają to ułatwić. Począwszy od inwestycji samych samorządów, które mogą korzystać z wielu programów, gdzie stawiamy i preferujemy, rekomendujemy czy ułatwiamy startowanie w tych konkursach, na przykład o środki europejskie przez samorządy, a z drugiej strony przedsiębiorców, którzy lokują się w danym terenie, na terenie miast średnich, też mają pewne preferencje w różnych dotacjach, dofinansowaniach, konkursach, tak żeby mieć szansę w konkurowaniu z tymi wielkimi, dużymi w dużych miastach.
Czyli to są jakieś zwolnienia na przykład z podatków, czy mniejsze podatki dla przedsiębiorców w pierwszym okresie?
No przede wszystkim to jest system dotacyjny, czyli na przykład Agencja Rozwoju Przemysłu czy Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości ma konkursy, które są dedykowane tego typu miastom. Po drugie, rzeczywiście jest tak, że kiedyś tylko w strefach inwestycyjnych, które się mieściły wokół dużych miast, możliwe było zainwestowanie i otrzymanie zwolnienia podatkowego.
Tak.
Dzisiaj jest tak, że ta strefa inwestycyjna może być w każdym miejscu. Czyli można to wybrać nawet w miejscowości kilkunastotysięcznym.
To jest super, to jest dobra wiadomość. No. Mhm. A jakie możliwości daje to miasto? Znaczy, czy w jaki sposób wykorzystują te pieniądze? Co one z nimi robią?
No potrzeb jest bardzo dużo. Tu widzimy, że te oczekiwania mieszkańców w średnich miastach, czy w małych nawet miastach są nie mniejsze niż w tych dużych i mieszkańcy
A czego ludzie chcą, proszę powiedzieć? Czy chcą na przykład właśnie dróg, czy raczej zieleni? Czy bardziej usług, czy bardziej inwestycji?
chyba nie możemy tak tego podzielić, bo żeby wybrać swoje miejsce do życia, to te wszystkie elementy muszą być na pewnym akceptowalnym poziomie dla młodych ludzi.
Poziomie, tak.
Chcielibyśmy, żeby nie było tak, że jedynym rozwiązaniem na dorosłe życie i pierwszy start jest wyjazd do dużego miasta, ale jednak, żeby szukać tego swojego miejsca do życia w miejscu, w którym się na przykład urodziliśmy, mieszkamy, żeby tam była praca, ale też przede wszystkim te usługi, które są na takim poziomie dla młodego człowieka ambitnego, akceptowalne. Mówimy tu o przedszkolu, mówimy tu o żłobku, mówimy tu o kinie, mówimy tu o miejscu pracy, które jest zadowalające z punktu widzenia rozwoju, ale też wynagrodzenia.
O kinie. To prawda. Ja myślę, że są takie rejony w Polsce, gdzie jest więcej takich miast, prawda, które mają tego rodzaju potrzeby. Jakie rejony pan by wskazał?
No rzeczywiście tych miast, które, bo my też spośród 255 miast, które są tymi miastami średnimi, wyłoniliśmy też takie, które 122 miasta, które no, są zagrożone pewnego rodzaju degradacją społeczno-gospodarczą.
Mhm.
I do tych wyjątkowo jakby im się wyjątkowo przyglądamy i wyjątkowo chcieliśmy tą ofertę kierować, ponieważ to są miasta, które chociażby z punktu widzenia populacyjnego, one się wyludniają w dramatycznym tempie.
A jakie to miasta? Możemy wymienić kilka?
No jest bardzo dużo takich miast, które na przykład na podstawie upadku jakiegoś przemysłu, na którym bazowała cała gospodarka danej miejscowości, dzisiaj nie mogą odbudować albo nie mogą znaleźć swojego miejsca na mapie, ale w gruncie rzeczy te miasta stwarzają bardzo komfortowe warunki życia.
Mhm.
Jeżeli tylko stworzy im się te podstawowe usługi, to tam naprawdę można bardzo, bardzo przyjemnie żyć i do tego zachęcamy i te programy kierujemy właśnie w tę stronę.
Czyli pracę, jeżeli da się pracę. Mhm. No i nabór nowych wniosków. Czy można składać takie wnioski? Kiedy, do kogo?
Tak, no na stronie Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju mamy szczegółowy harmonogram na cały rok, przyszły również końcówkę tego, gdzie są programy, które preferują właśnie miasta średnie albo przedsiębiorców, którzy zakładają bądź prowadzą biznes w miastach średnich. Zachęcam do odwiedzenia strony Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju. Tam jest cały pakiet szczegółów, które pomogą w rozeznaniu się w tym programie.
Czyli to samorządy muszą po prostu się zgłosić?
I samorządy, i przedsiębiorcy.
Aha.
Samorządy, przedsiębiorcy. Mamy też Fundusz Inwestycji Samorządowych przez PFR prowadzony, który rozwiązuje jakiś problem zasadniczy, który powoduje, że miasto nie może się rozwijać. Na przykład z wodą, z zaopatrzeniem w wodę, bo na przykład są takie miasta, gdzie na przykład niedawno okazało się, że przy wyjątkowych upałach i wyjątkowo niekorzystnych okolicznościach na przykład mają problem z zaopatrzeniem w wodę i wtedy Polski Fundusz Rozwoju może wejść w taką inwestycję poprzez na przykład bycie udziału w spółce i pomoc w rozwoju takiej spółki, żeby na przykład zbudować dodatkowe źródło w postaci na przykład wody, ujęcia.
Mhm.
Więc jak są strategiczne problemy, to mamy też strategiczny pomysł na ich rozwiązywanie.
Jest co robić, jest co robić. To się bardzo cieszę, że taka inicjatywa jest, bo w wielu właśnie miejscach brakowało czegoś. Ale też myślę, że należy zacząć od uporządkowania architektury, od tego, żeby każde miasto, do którego chcemy zachęcić ludzi, żeby miało swój rynek, swoją przestrzeń taką wspólną, gdzie by ludzie mogli się spotykać i ładna architektura. Ja wiem, że może to się panu wydaje takie niekoniecznie potrzebne, ale wydaje mi się, że ładna architektura, taki pewien też porządek architektoniczny sprawia, że chętniej się przebywa w pewnych miejscach niż w innych. I do tego też myślę należy zachęcać samorządy, żeby o to zadbały.
Ja z dużym zadowoleniem słucham tego, bo wydaje mi się, że to się albo zadziało, albo teraz bardzo szybko dzieje, ponieważ jak obserwujemy, jak przyjeżdżamy małe miasteczka, to te ryneczki, te centra miast są zrewitalizowane, one bardzo dobrze wyglądają i tak, nawet jak rozmawiamy za granicą, to każdy ocenia nas z punktu widzenia właśnie tego centrum miasta i ono naprawdę w Polsce te miasteczka pięknieją.
Pięknieją, tak. A tam, gdzie nie ma takich centrów, to trzeba je budować, do czego zachęcamy. Proszę Państwa, tym kończymy dzisiejszy program. Bardzo dziękuję, Panie Ministrze, za wizytę.
Dziękuję bardzo.